Apokalipsa dzień po dniu. Klątwa zdjęta. I nie będzie już żadnego przekleństwa, lecz będzie w nim tron Boga i Baranka, a jego słudzy będą mu służyć. Apokalipsa, rozdział dwudziesty drugi, wiersz trzeci. Miasto Achetaton, czyli dzisiejsza Amarna w środkowym Egipcie, wydawało się przeklęte. Faraon Echnaton, budując Achetaton, dokonał przewrotu religijnego na niespotykaną dotąd skalę, wprowadzając kult jednego boga słońca Atona. Następnie Echnaton przeniósł do tego miasta swój dwór z Teb i próbował zniszczyć wszelkie odniesienia do egipskiego wielobóstwa. Archeolodzy odkryli jednak coś interesującego. Każdy budynek w Achetaton został celowo zniszczony. W odnalezionych listach znajdujemy wyjaśnienie, że żona Echnatona, Nefertiti i jego córki zmarły z powodu choroby. Później umarł również sam faraon, a mieszkańcy doszli do wniosku, że miasto zostało przeklęte. Zniszczyli więc wszystko i w pośpiechu je opuścili, a Achetaton zostało wymazane z historii jako symbol religijnej herezji. Dzisiejszy werset mówi, że w Nowym Jeruzalem nie będzie już żadnego przekleństwa. Jest to odwrócenie przekleństwa, które spadło na dom Adama i Ewy w Edenie, gdy zgrzeszyli. Najpierw dotknęło ono węża, rodzaju czternaście, a następnie samej ziemi, rodzaju czternaście, siedemnaście. Również Kain został przeklęty, rodzaju czternaście, jedenaście. Słowo przekleństwo w dzisiejszym fragmencie to katatema, rzeczownik wskazujący na rzecz, która została obłożona klątwą, skutek lub przedmiot klątwy, a nie na złorzeczenie, czynność lub słowa. Eden, niegdyś utracony i przeklęty z powodu grzechu, teraz został przywrócony. Przekleństwo naszego domu zostało zdjęte i na zawsze usunięte. Wszystkie rzeczy są nowe. Żaden kwiat nie zwiędnie. Uprawy nie będą już nękane przez zarazy i szkodniki. Uwolnię was od wszelkiej nieczystości waszej i przywołam urodzaj zboża i pomnożę je i żadnej klęski głodu już na was nie ześlę. Chcę pomnożyć owoce drzew i plony pól, byście nie musieli już znosić hańby klęski głodu wśród ludów. Ezechiel trzydzieści sześć, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści. Żadna rzecz w świętym mieście nie zostanie dotknięta klątwą, ponieważ będzie w nim tron Boga i Baranka. Szatan przestanie być księciem ziemi, ponieważ z tego przekleństwa prawa Chrystus nas wykupił, stawszy się za nas przekleństwem. Galacjan trzy, trzynaście.
Taka miłość, ofiarowana za darmo, sprawia, że odpowiadamy Mu oddaniem. Jego słudzy będą Mu służyć. Słowo służyć, latreuo, może również oznaczać oddawać cześć i sugeruje spontaniczną odpowiedź wypływającą prosto z serca jako służba Bogu. Złącz się ze mną w modlitwie. Panie, chcę oddawać Ci cześć w Nowym Jeruzalem, gdzie na zawsze będę wolny od przekleństwa grzechu. Do dalszego studiowania. Księga Powtórzonego Prawa, rozdział dwudziesty ósmy, wiersz piętnasty. Księga Zachariasza, rozdział czternasty, wiersz jedenasty. Ewangelia Mateusza, rozdział jedenasty, wiersz dwudziesty pierwszy.